Raczki kochane, czuję, że Wam potrzebna jest w sierpniu jeszcze jedna karta wyroczni. Kartę wyroczni czytam w pozycji prostej. Jeśli chcecie jeszcze jedną kartę wyroczni, to obejrzyjcie sobie początek nagrania, początek nagrań na sierpień. A na ten moment, drogie raczki, dla Was przekaz taki. Czerwień kwiatów wiciokrzewu. U podstaw tej sytuacji tkwią Twoje emocje. Ogniste i pełne słodyczy. Wykorzystaj czerwony kolor, by koić i uzdrawiać. Jak, moi drodzy, zobaczcie, na przykład tu mam czerwień. Tak? Jest taka głęboka czerwień. Gdzie jest czerwień w waszym życiu? Gdzie możecie ją wykorzystać? Może papryczkę byście zjedli taką czy inną? Może zupę pomidorową byście ugotowali? Hmm? Przez żołądek do serca. Znamy to, co, raczki? Moje drogie raczki. Coś jeszcze dla was na sierpień. Co tu jeszcze będzie ważne, raczki? Ja tu już dla was coś tasuję. Możecie mieć poczucie, że trochę jest mało, mało miejsca, jakbyście nie mogli wystarczająco swobodnie się ruszać w tej przestrzeni, którą macie dostępną. To może być przestrzeń zarówno taka fizyczna, że nie bardzo macie gdzie się obrócić, ale może to być też taka przestrzeń, w której ograniczają gdzieś was czyjeś poglądy na przykład i trudno jest się wyrazić w takim miejscu. Albo coraz częściej może nam brakować przestrzeni gdzieś w takiej przestrzeni mniej materialnej, to znaczy na przykład brakuje wam gdzieś jakiegoś konta na jakimś portalu, albo jakiejś strony internetowej, albo brakuje wam miejsca na dysku, albo Tysiąc różnych rzeczy związanych z przestrzenią, której Wam trochę brakuje. Zadaję w myśli pytanie, jak temu zaradzić i sądzę, że na razie potrzebny jest spokój w tej kwestii, żeby spokojnie do tego podejść. To nie jest taki specjalnie duży problem w tym momencie. Nawet jak Was trochę irytuje i męczy, to nie musicie w tej chwili niczego jakiegoś szczególnego z tym robić. Więc ten temat możecie sobie na razie w pewnym sensie odpuścić albo odłożyć na późniejszy czas, albo nie dokonywać jakichś raptownych zmian, jakichś zdecydowanych wielkich kroków. Jeżeli posłuchacie początku, to dowiecie się, że Merkury będzie w retrogradacji w sierpniu, co znaczy między innymi to, że często trzeba będzie wrócić do różnych tematów, które były gdzieś wcześniej. I to jest czas, w którym dopiero niektóre rzeczy się gdzieś klarują. To jeszcze nie jest ostateczność. Jeżeli o czymś myślicie, o czymś mówicie, to to może jeszcze nie być ostateczność, znaczy na pewno nie jest do końca ostateczne. Coś się na pewno jeszcze skoryguje, coś się na pewno jeszcze poprzestawia, coś będzie trochę inaczej, więc możecie się nie przywiązywać w tej chwili do obecnych warunków, jeżeli ten rodzaj przywiązania Wam nie pasuje. Jeżeli ta przestrzeń Wam nie odpowiada, spokojnie będzie zmiana. Nawet jeżeli nie będziecie mieli poczucia, że ta zmiana wynika z Waszego działania. Szczególnie, że w Waszym pytaniu znajduje się wieża. Wieża pojawia się w rozkładach między innymi, a teraz to na pewno istotne, w takich chwilach, kiedy coś w naszym życiu dzieje się trochę niespodziewanie i albo całkiem niespodziewanie nawet, i uderza w taką czy inną strukturę, w coś uderza tak, że burzy. Na tej karcie akurat nie widać tak jednoznacznie przekazu wieży. Trzeba się patrzeć w ten przekaz, trzeba się temu przyjrzeć. Piorun tu uderzył i w wyniku uderzenia pioruna ktoś odleciał, ktoś porzucił swoją przestrzeń, ktoś to robi, ktoś zmienia swoją lokalizację, ktoś odchodzi, ktoś może opuścić jakieś wspólne gniazdo.
Czy przestrzeń, miejsce, gdzie jakby było więcej gwiazd. Może przeszkadza wam przestrzeń, w której ludzie za bardzo w waszym mniemaniu, w waszym spojrzeniu, wedle waszego odczucia, ludzie za bardzo zaznaczają siebie i może są trochę za bardzo egocentryczni. Może waszym zdaniem za bardzo stroszą piórka. Ja mówię cały czas waszym zdaniem, ale to wasze subiektywne zdanie jest dla waszego życia istotne. To, że ktoś inny powie wam, że przesadzacie na przykład, nie ma dla was w sierpniu takiego znaczenia, bo to ma być wasze odczucie. I jeżeli w waszym odczuciu dana przestrzeń wam nie sprzyja, to możecie w pewnym momencie zdecydować się, że jednak odlecicie z danego miejsca, ale nie mam poczucia, że będzie to taką do końca waszą inicjatywą. Ale może być też tak, że ktoś, kto waszym zdaniem trochę za bardzo odleciał, na przykład gdzieś jest zbyt daleko was, albo jest blisko, ale drażni was swoją osobowością, może zmienić lokalizację i to zrobi z powodu czegoś nagłego. A wy możecie zostać. Także część z was zostanie pobudzona do ruchu, ale to nie będzie wynikało z waszej inicjatywy, a część z was będzie mogła spokojnie przysiąść w swoim gniazdku i zobaczyć, jak ktoś opuszcza to wasze drzewo, na którym wy zbudowaliście swoje gniazdko, albo ktoś wam je zbudował, a może wy w nim wyrośliście, ale wy możecie spoglądać wtedy spokojnie na to, co się dzieje. Wygląda na to, że ktoś tu postanawia opuścić tę przestrzeń mając całkiem sporo siły. A jeżeli nie ma tej siły tak na co dzień, to ktoś tu został zmobilizowany do lotu. Ja celowo nie określam szczegółów związanych z tą postacią, mówiąc, kto to będzie dokładnie w waszym życiu. To jest po prostu jakaś osoba. Może być tak, że trudno wam właśnie te szczegóły do końca określić, bo nie do końca znacie tę osobę. To jest dla was po prostu ktoś. To nie jest ktoś, kto jest bliski, to znaczy nie jest to wasza bliska osoba. To jest osoba, którą możecie nazwać ktośem. Jako raczki na pewno rozumiecie, że są ludzie bliscy i cała reszta, to znaczy dla raczków jest taki trochę rozdział prosty, dla tej naszej podstawowej strony raczej. I ta cała reszta w postrzeganiu raka nie jest istotna. Jeżeli ta reszta jest dla was istotna, to z innego względu. Ewentualnie może być, tę resztę możecie postrzegać jako, to znaczy może być tak, że na przykład ważna będzie dla was wasza siostra, ale może być ważny też i sąsiad, jeżeli byście uznali, że ten sąsiad jest dla was jak rodzina, no to wtedy tak, ale jeżeli to będzie po prostu sąsiad, to nie jest takie ważne. Więc to mógłby być ktoś jak sąsiad. Jak ktoś, kto mieszka z wami w bloku i przeszkadza na przykład puszczając głośną muzykę. I w tym momencie ten ktoś odlatuje, a wy sobie siedzicie spokojnie w swoim gniazdku i patrzycie na ten odlot. Z tym odlotem związane jest pewne niedodziałanie. Ja mam takie poczucie, że ktoś chciał coś zrobić, miał szerokie horyzonty, patrzył daleko, chciał niby dużo, ale nie przeszedł ostatecznie do działania i z tego względu Jest ten lot. Moje drogie raczki, kto będzie dla Was szczególnie ważny w sierpniu? Kto to będzie? Kto to będzie? Kogo my tu mamy? Co patrzymy? Co wybierzemy? Co wybierzemy? To wybierzemy. Ha! No, moi drodzy, właśnie ważny będzie ktoś, kto gdzieś poleciał. Ale ja widzę, że ktoś tu wraca. I to nie musi być ta sama osoba, o której mówiłam wcześniej. To nie jest ten ktoś daleki. Ewentualnie to może być ktoś, kto był przejściowo daleki, a teraz wraca i znów wraca jakby na swoją ziemię. Wraca do miejsca, z którego wyruszył. Ktoś poruszał się w dumny sposób, zaznaczając siebie, tak zaznaczając siebie, a może nawet swoją pracę bardziej niż siebie i swoją podróż, że niektórzy mogli przestać go zauważać jako człowieka, a zacząć go zauważać jako zjawisko na niebie, które trudno jest gdzieś ukierunkować, trudno jest ukierunkować zjawisko, jak przelatującą chmurę. Nie da się takiej chmury ani złapać, ani dotknąć, ani zbliżyć się do niej, a jakby ktoś spróbował zbliżyć się do tej chmury, to tak jakby ta chmura może się jakby rozproszyć. Może się też zdarzyć tak, że to wy będziecie dla siebie ważni i tak będziecie się prezentować w oczach świata, W sierpniu. Jako ktoś, kto wraca. Gdzieś poleciał i wraca. Był widoczny na niebie, ale wraca. To nie znaczy, że ten ktoś nie poruszy się znów, nie ruszy gdzieś daleko znów. Zobaczcie, jaki to jest piękny balon. Ten balon jest imponujący. Te kolory są piękne. Potrzebne było dużo pracy, wysiłku i sporo materiałów, żeby móc unieść się tak wysoko. Potrzebne były również umiejętności i odwaga, bo wznosząc się tak wysoko, w razie niepowodzenia można spaść i ten upadek może być wręcz śmiertelny. Błąd popełniony przez tą osobę może się dla niej źle skończyć. Czy nieostrożny ruch. Nie można też tutaj poruszać się w jakiejś dużej przestrzeni. Nie można tak po prostu, wiele rzeczy nie można tak po prostu. Zobaczcie, jaka jest mała przestrzeń i zobaczcie, czego tutaj nie ma. Tu nie ma wielu rzeczy, tu nie ma wielu udogodnień. I ktoś tu podróżuje, czy podróżował sam. Jeżeli z kimś się kontaktował, to może za pomocą jakichś komunikatorów czy mediów, ale fizycznie nie widać przynajmniej, żeby ktoś tu był. Chyba że podróżował z kimś, kogo tu absolutnie nie widać. Kimś, kto zdecydował, że będzie bardzo schowany, że nawet nie będzie wystawiał nosa, albo będzie wystawiał go tylko wtedy, kiedy będzie pewien, że nikt nie zrobi zdjęcia albo nikt nie patrzy. Ktoś schowany może ewentualnie, czy mógł tam być. Ale nie odpowiem Wam na pytanie, czy faktycznie ktoś tu był, czy nie, bo jest to niejednoznaczne i trudno to określić. I taka jest właśnie natura, taka jest właśnie odpowiedź, więc to jest jedyna odpowiedź, jaką mogę Wam tutaj dać. Jakbyście się zastanawiali, czy ktoś tu był, czy nie. Trochę tak, trochę nie. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest ten powrót. Drogie raczki, jeszcze na co powinniście uważać?
Powinniście uważać na kilka tematów. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, kiedy poruszacie się, kiedy podróżujecie. Zwróćcie uwagę na to, żeby nie podróżować zbyt dużo czy zbyt mało, nie przemieszczać się zbyt dużo lub zbyt mało. Jeżeli wyjeżdżacie z miasta, to uważajcie na drodze, uważajcie, żeby ta podróż nie była zbyt długa, ale nie brońcie się też przed wyjazdem z miasta. Podczas takiej podróży uważajcie, żeby za bardzo nie skupić się na jednym, ale też za bardzo nie żonglować między tematami. Myślę, że w sierpniu będziecie rozumieli, o co chodzi. I uważajcie też, jak wychodzicie, jak zostajecie w domu. I uważajcie, co na siebie wkładacie, jak się okrywacie. Czy nie jest wam zbyt zimno, czy nie jest wam zbyt ciepło. Czy wasz strój jest dostosowany do okazji, do sytuacji, czy wasze buty nie obcierają wam stóp. I patrzcie, gdzie możecie znaleźć światło, gdzie możecie odnaleźć jakąś jasność, a gdzie cały czas jesteście jakby komuś się popsuła żarówka. Jakby brakowało światła i jasności. Zwracajcie uwagę na to, gdzie jest światło, gdzie go nie ma. I zdecydowanie starajcie się uważać na to, ile jesteście w środku, a ile jesteście na zewnątrz. Co was pozytywnie zaskoczy, raczki, jeszcze. Biorę wam jedną, ale chcę jeszcze wybrać wam drugą kartę z takiej ładnej talii. Pozytywnie was zaskoczy to, że nie będziecie musieli w sierpniu za bardzo wchodzić w rolę duchowego wojownika, który musi się odgradzać takim właśnie kołem. Jak tutaj na nagraniu możecie zobaczyć, jest taka bańka, ja jestem jakby w takiej bańce. I to nie jest tak, że wy musicie cały czas siedzieć w tej bańce, i odwracać gdzieś wzrok, prawie modlić się, żeby było dobrze, <laughs> tylko możecie z tej bańki wyjść. Możecie. Nawet jeżeli ten element bańki będzie gdzieś w waszym życiu, w waszej rzeczywistości, to wy możecie wyjść poza bańkę, tak jakby tu byśmy byli tylko w bańce, tak, gdzieś tu jestem w bańce, tu wychodzę poza bańkę, jestem na zewnątrz trochę bardziej, jakby jestem poza tymi ramami, które zostały zbudowane, żeby zachować bezpieczeństwo, nawet jeżeli ta bańka wydawała się przestrzenią, która nie do końca chroni, jakby nie była fizycznie taką przestrzenią do końca ochronną, tylko taką bardziej przestrzenią, którą sobie budujemy, żeby oddzielić się od tego, co nas atakuje z zewnątrz. Więc może być tak, że po prostu nie będziecie czuli takiej potrzeby, żeby cały czas siedzieć w tej bańce, żeby cały czas się chronić i to może was trochę zaskoczyć. A poza tym możecie nawet wyjść gdzieś wysoko, wyjść w takie miejsce, gdzie możecie się wydawać jednocześnie malutcy, ale pewni siebie i możecie znaleźć oparcie kimś, kto jest dla was większy, ale jest to ktoś, kto w jakimś sensie jest królem, jakbyście się mogli oprzeć na królu, nawet jeżeli to nie będzie dosłownie osoba, ale to może być wręcz, to może być instytucja, która będzie zarządzała tym czy tamtym. Drogie raczki, możecie oprzeć się na kimś lub na czymś, kto patrzy w różne strony i czujnie przygląda się przestrzeni, którą uważa za swoje królestwo. To jest ktoś, kto może się zatrzymać i można temu komuś zrobić zdjęcie, ale to nie jest ktoś, kto pozuje do zdjęcia. Kogoś można tutaj złapać niby w zatrzymaniu, ale jednak cały czas w ruchu, cały czas w czujności. Drogie raczki, tyle na razie w sierpniu dla Was. A teraz Czas.